Cześć, tutaj Gabi z siemovietrip. Zapraszamy na nowy odcinek z targów w Bad Kissingen. Tym razem <laughs>
Oh no, oder? Oh, Achtung, das Fahrzeug, wenn man da dran sein kann.
Niezły.
Die ist einfach umgefallen.
It was a luck, yeah.
Kontynuuj.
Puh. Pozdrawiamy z targów w Bad Kissingen. Tym razem zapraszamy Was na odcinek, w którym zrelacjonujemy, co się dzieje na samych targach. Poprzednio pokazywaliśmy Wam tylko Camperia, a teraz będzie wiele, wiele wystawców i wszystko, na co subiektywnie zwrócimy uwagę, to Wam zaprezentujemy. Ale mieliśmy wejście. <laughs> Zapraszamy do oglądania. Tell me please about the event. What is happening here?
Well, this is one of the most famous and most important expos in the field of overlanding, of off-road. This is a great show, you know, a great show. It's fantastic. We like it so much.
We've been here before. Is there something new? It's always something new here, yeah?
Yes, <laughs> of course, more exhibitors every year. We have now about 350 exhibitors on this exhibition ground of about 110,000 square meters.
Yeah.
And you can see everything in the field of overlanding, of off-road. You see, what do you need for camping? Spare parts, leisure, traveling, books, and workshops.
Gadgets, yeah. Everything.
We have everything, everything you can imagine, everything you need for a great journey around the world.
And even if you can't, you will find it, yeah.
No? You can go, when you want to go to Africa, when you go to America, with your own exhibition mobile, you will find everything you need here.
Chyba mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że tutaj się odbywa życie tych targów po prostu. Publiczność jest non-stop, ludzie stoją w długiej kolejce, żeby tylko się załapać na krótką przejażdżkę. No zresztą zobaczcie sami, no wygląda to jak fun. Defendery tutaj mają olbrzymią strefę, taką trochę treningową, trochę pokazową po prostu. I nówki sztuki, troszeczkę starsze można tu spotkać. No i <laughs> robią wrażenie po prostu. Zresztą i na kampie widzieliśmy morze Defenderów, także nic dziwnego, że tutaj się cieszą takim zainteresowaniem. I teraz... A!
No niezły był. <laughs> A ze mną Damian z Let's Get Lost.
Tak jest.
Spotkaliśmy się już drugi raz. To jest w ogóle te właśnie zloty, te wydarzenia, to jest niesamowite, bo spotykasz się z tymi ludźmi, którzy też są pasjonatami, co nie?
Dokładnie i te wszystkie spotkania, meetingi, eventy mają to do siebie, że przyciągają ludzi. I to jest fajne, jesteśmy w Niemczech, a Polacy spotykają się na jednym kampie i to przypadkowo nad nim pisaliśmy do siebie.
No właśnie. No i jakie wrażenia po pierwszej wizycie, bo my już trzeci raz.
No, ja jestem pierwszy raz. Ciężarówki to jest odkrycie dla mnie. Nie wiedziałem, że mogą być aż tak wielkie i tak samo wystarczalne. Widziałem gdzieś tam na internecie, ale no, na żywo to robi wrażenie.
A teraz siedzimy w rozwiązaniu, którym Siemo jest mega zafascynowany. Jesteśmy na pace pick-upa i tutaj mamy taką wysokość, że jak sobie wstanę, to stoję bez problemu. Jest alkowa, wielkie wyro. I właściwie wszystko tak samo. Mamy wodę, mamy lodówkę, mamy kuchenkę. No jedyne co to wiadomo, nie mamy takiej typowej łazienki, no ale sami już z doświadczenia wiemy, że to się ogarnia na zewnątrz w 90% przypadków, więc myślę, że luz. No a jednak jest tutaj sporo tej przestrzeni. Fajne. Nie pierwszy raz widzimy nowe sprzęty, ale cały czas z roku na rok one nas zaskakują. No te rozwiązania po prostu na wysoki połysk, wszystko jest już taki high-end, naprawdę to wygląda po prostu ekskluzywnie, że wiecie, jedziecie gdzieś w dziko, a macie po prostu trzygwiazdkowy, pięciogwiazdkowy hotel ze sobą. Tyle bajerów, ile można wymyślić, żeby sobie życie ułatwić albo po prostu urozmaicić. Przed nami grill, piec do pizzy, właściwie piekarnik i jeszcze miejsce na ognisko de facto, które można postawić na kuchence gazowej w swoim kamperze, w środku czy na zewnątrz i zrobić sobie właśnie pizzkę jak tutaj, albo każde inne danie. To jest zamykalne, że robisz tutaj takie pomieszczenie, w którym się to ciepło zbiera i tu może być do 400 stopni. To jest naprawdę, no my jesteśmy oczarowani. No i jak się to złoży, no to zobaczcie, waży to 4,5 kilo, tak? Ma tutaj 6 cm wysokości, no to kurczę, po prostu mały, fajny bajer, który może nieźle urozmaicić jedzonko podczas biwakowania.
I zobaczcie, po 15 minutach od włączenia gazu i po 8 minutach od wsadzenia tego do piekarnika jest gotowe żarełko. Klasa. Kiedy byliśmy na targach, to z mnogości wszystkiego i z tych emocji zapomniałam Wam nagrać wstęp do rozmowy, do prezentacji właściwie, którą nagraliśmy. Wyjątkowe i pierwsze takie na świecie namioty dachowe. Zobaczcie sami.
Yeah, so the first thing when you want to open the tent is you open this cover here on the side. We have these toggle latches, like a old style suitcase, lockable, adjustable. So then I have this cover here. I put it here. Yeah, and now I go on the other side. We have the same system here. Toggle latches, you can lock them, you can adjust them. Everything here is replaceable, user replaceable. And you will see as soon as I open the last toggle latch here, the gas struts, they will start to work and they will start to open the tent automatically. So like this. And if you have a very high car, for example, you don't want to work with the ladder as a lever. So what we did is we just used the strap here, and you just go around the car and pull it open. So last thing you want to do is you want to attach the ladder and the corners. Oh, sorry. And yeah, you're ready to sleep. Yeah. As you see it right now, this we call the convertible mode or porch mode. It's very nice to have with a nice view, sunset, for example. You're really out there. And of course you can close everything and then it looks like the tent over there. If it rains.
Pełen przekrój pojazdów. Tutaj chciałabym powiedzieć, że pojemność 2400, ale jest mniejsza, chyba 1,4 z tego, co udało mi się doczytać. 13 kW mocy, ale no piękna fura, prawda? Jechałabym, naprawdę. Myślę, żebym się tego mogła nauczyć i jechałabym.
Tym akcentem z tarasu, z którego rozpościera się widok na targi, żegnamy Was i dziękujemy, że nas oglądaliście. Myślę, że w porównaniu z innymi edycjami, kiedy też dzieliliśmy się z Wami tymi naszymi relacjami, zwracaliśmy uwagę na inne rzeczy, także troszeczkę pokazujemy tej różnorodności, ale mój wniosek do Was jest taki, żebyście tu przyjechali. Naprawdę warto posiedzieć sobie na kampie po prostu nawet, wpaść na te targi choćby na jeden dzień, przejść się pooglądać. Moim zdaniem za pierwszym razem dostaje się oczopląsu i nie wie się, na co patrzeć. Za drugim razem jest się troszeczkę bardziej obytym i już szukasz czegoś pod siebie. A za trzecim razem wydaje ci się, widziałam to w zeszłym roku, a potem patrzysz, jest jeszcze milion nowości. Wszystko tutaj potrafi zaskoczyć. Niesamowite. Do zobaczenia i dzięki.